Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy grę, która już wyszła. Ja to nagrywam przed tym, jak wyjdzie, ale wy zobaczycie to, jak ona już wyszła, bo wychodzi trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. The Lamplighters League. Zobaczymy, co to za gra. To turowa strzelanka, tak wyglądało, słuchajcie. Czy to jest mój gatunek? Jagged Alliance trzy ostatnio na rynku się pokazał, był dobry. Czy jest dobry? Natomiast mamy chyba coś podobnego, ale podoba mi się animacje, już mi się, już mi, już mi się podoba. Jakiś szpieg z krainy dreszczowców. Nie wiem, czy chcemy oglądać intro w demonku, żeby... Bo nie wiem, jak długie to będzie, ale, ale lagi. Chłopie, aż się zlagowałeś. O, już nie bardzo nieładnie. O, jest Cthulhu. No dobra, zobaczymy, kim będziemy tu grali. To jakieś takie druga wojna światowa? Tak trochę jak naziści?
Hey.
<clears throat> You're uh, welcome.
Well done. What's your name again?
The Gentleman Jinn, at your service.
Hmm. And we're married to that name, are we?
What's wrong with my name?
No. Dobra, dajcie pograć, słuchajcie. Fajna animacja. <coughs> Nie ma języka polskiego. Zobaczymy, ile będzie tekstu do czytania. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować. O. Albo i nie zobaczymy. Gra już jest skończona, nie? Bo jeżeli wy-, wy-, wychodzi, ja ją nagrywam za dwa dni, ma wyjść. Ona musi być już skończona. Pytanie, czy po premierze będzie demko, czy nie. Tak, z tego co czytałem, to chyba nie będzie demka po premierze. To jest ostatni moment. Żeby wam pokazać, a być może później kupić i ograć. No nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, czy pogromy, czy nie pogromy. Muzyka niby jest, niby się nie zacięło. Kółeczko się nie kręci.
No nie, no co to, symulator ładowania ekranu? To jest na S S D-ku. Co ty ładujesz, chłopie? Co ty tu ładujesz? Dobra, poczekajmy jeszcze chwilę. Nie wiem, czy to się zacięło. To się nie zacięło, co? O, kółeczko się ruszyło. Ale, ale optam, optymalizacja chyba będzie tragiczna, słuchajcie. Filmik się przycinał, przykrzaczał. Tutaj widzicie, no teraz już dwa kółeczka mi się zrobiły. Jedno kółeczko.
How about I find our missing courier?
O Jezu, o Jezu, o Jezu, jak to chodzi.
You stay here and guard my back.
So you can get the package yourself and cut me out of the job. Ha, nice try.
O S D, dobra.
Whatever you say, Gentleman Jinn.
Was that so hard? But that's my professional name. You can just call me Latif.
No i ładnie to wygląda, ale to strasznie chodzi. Ja mam iść.
So, how long have you been working for El?
As long as you have, I think.
Noise. Dobra.
So, about three hours. Got it.
Dobra, czyli mogę się poruszać po tym świecie. Mogę tego wybrać? Tak? Na razie chodzę. R, co to jest? Record mode. Aha, czyli record mode to jest... Włączam turówkę. Dobra. Most, doors, dobra. Mogę się wspinać, mogę... Gdzie... Są to jacyś przeciwnicy?
Door's barred.
I guess you're lucky I'm here then.
Skocz tu. No, spacja. Czekajcie, bo coś tu się... Nie dość, że to się strasznie wiesza. Tu jest chyba, że ona nie może. Czekajcie, bo coś włączyłem. A, spacja to jest jakiś... Switch agents. Dobra, chodź tu, agencie. Ty możesz, nie? On może się wspinać. Jezu, jak to chodzi, słuchajcie. Zobaczcie, co się dzieje. Co, muszę zejść z nim, potem tutaj się z nim spindrać. Otworzyć jej drzwi.
Oh, you waited for me.
No, czekałaś na mnie, na dżentelmena.
Didn't have much of a choice. Let's go.
Czekajcie, jak mam zmienić? Regroup agents. Dobra. Ja bym jakąś walkę chciał wam pokazać. On nie może, ta pewnie może, co? Jak się to zmieniało? Zetka.
How's that for a kicker.
The trick is wanting it bad enough.
Dobra, gdzie ja mam iść? Tu. Dobra, na razie...
Look, there's the courier. Uh, he's sleeping? <laughs>
No, sleeping.
Nope, he's dead.
And no sign of the package. So much for an easy job.
The poor guy's still warm. The package can't be far.
No, nie ma daleko, idziemy. Będziesz mogła się tu wspiąć? Możesz. Ty koleś też możesz? Chodź koleś. Walkę! Ale krzywo wchodzi. Nie, to jest...
Four of those masked soldiers from the roof. Who are they?
No jest.
No idea. But ten francs says one of them has our package.
Dobra. Dobra. Y, kamerą mogę odwracać. Dobra, dobra, idziemy. Jak, się, jak tu się, jak się... Ikon, wiem co to jest ikon, ale poczekajcie, jak się skradało C? Teraz zmieniam gościa. Nie no, ja chcę babeczką być. Jak się skradasz kontrolem? Czekajcie, on mnie zobaczył.
He sees us!
Aha, czy teraz włączyła mi się turówka? Ja wszystko zrobiłem nie tak jak trzeba. Dobra, tu są poradniki. Poczekajcie.
Even easier than falling out of love.
Jest, że jeden wróg, ale to chodzi, słuchajcie. No dobra, no tak go powaliła. Ale co, on nie żyje? Nie no, on żyje. Ten co może zrobić? Move. Shot pistol. Overwatch. Nie chcę smoków. Weź go tu, ki killnij go. Czy wy to widzicie, jak to chodzi, słuchajcie? No weź jeszcze raz. On jeszcze żyje.
So much for him. Any sign of the package?
Czemu on tak odleciał?
These guys are flunkies. We're looking for a bigger fish.
<sighs> An hour ago, this was a cakewalk.
No, looking bigger fish.
Now we've got the dead courier and goons in gas masks.
Tam jest dwóch. Ja się skitram, ona chyba sama się chowa, co? To jest jakiś slam mogę zrobić. No widzę, że slam, ale chyba nie mogę slam. Jak się robi slam? Ale chodź tu, goleś.
Don't wander.
Nie mogę, bo ja zużyłem te slamy. Bo głupi jestem. No ale chodź tu, typie. A możesz podnieść broń? Nie.
Dobra. Kitrani są. Ingrid, teraz tak bym chciał. On. To znaczy w... No dobra, to jest tryb zwiadu, tak to nazwijmy. Dobra, ale poczekajcie, bo ja chciałbym ich zaatakować. Wyłącz mi tego Recona. Ty, babeczka, idziesz tu. Kitraj się. A, dobra, to się powiększało. Już on mnie nie widzi teraz. Ona może tu w ogóle pójść? Nie. Dobra, ty chodź, koleś, chodź bliżej. Czekajcie, ten ma smoke granadę. No, jak to mam zrobić? Czekajcie. On musiałby podejść i go szybko zrobić. Poczekajcie, może się uda.
I'm sure this is all a big misunderstanding.
No to było głupie, co zrobiłeś, chłopie. No, ty musisz move zrobić. Zobaczmy, jak to jest pokazane tutaj wszystko ładnie. Nie, tu będziesz na widoku. Dobra, skitraj się, ale żółte pole to chyba straci możliwość. Dobra. Ta co może zrobić? Ta ma może ich napierniczać. No tego nie może, bo nikogo nie ma. A Overwatcha ona nie ma. Overwatcha, zobaczcie, nie ma Overwatcha. Dobra, zrobimy to. No ona nic nie zrobi. No dobra, koniec chcemy. Enterem, tak? Backspace'em. Tak. Dobra, co ci zrobią? Strzelać może tylko jeden koleś. Ej, on... No to za typ w ogóle. Dobra, teraz jest moja faza. To ty, babeczka, weź palnij tego. Poczekajcie, ja chyba tu jest pokazane, że muszę tu stanąć, tak? Ale ładnie dostał! Mogę jeszcze raz? Ale czemu żeś przebiegła? Możesz, możesz jeszcze trzeci raz? A nie, już teraz. Ziomol. Ziomol zróbmy tak. Ziomol zróbmy tak. Move, ziomol. Tu ziomol się ruszysz. I ziomol shot. Po prostu zwykły. To jest piętnaście, osiemdziesiąt pięć procent? Dobra, typa nie ma. Tylko ta jest odsłonięta mega, nie? Kamera jeszcze trochę szaleje. Nawet trochę bardzo. Ruszmy się tu. Yy, możesz? Ej, możesz go huknąć. No to nie czekaj nawet, idź go palnij, palnij go piąchą. Jak się animacja wczyta.
I'm not here to play games.
Ile ma szans? To jest chyba dwadzieścia pięć procent, tak? Tak wygląda, nie? To zróbmy tak, pójdźmy, przemieśćmy się, ale poczekajcie, bo on jak się przemieści tu, to będzie miał więcej, większą szansę. No trochę większą ma. No, spudłowałeś, chłopie. Teraz ta musi w końcu zostać trafiona, nie? No dobrze, w końcu została. Dobra. To ty weź go, poczekajcie, ona ma tutaj, dobra, to wiem co to jest. Stań tu i go huknij. No ale dlaczego tak słabo go huknęłaś? Weź go jeszcze raz huknij. No po prostu stój tu i go, uderz go. Dobrze. Killer Instinct. A, punkt akcji ona dostała. Dobra, życia ma dużo. Dobra. A, tu jest jeszcze typol. Jak się zabija ich po cichu? Czekajcie. No dobra, wiem.
Another flunky. Perhaps we can slip past them.
Aha, czyli co? Teoretycznie mógłbym przejść koło nich? Zobaczmy, słuchajcie. Możesz tu przyjść?
Follow me.
Ja nie wiem, co ten koleś robi. Jesteś głupi? Słuchajcie, no nie chcemy z nim walczyć, chcemy przejść, zobaczymy, czy da... No, wołam cię przecież, baranie jeden, no. To chyba nie działa ta mechanika, chyba jest zepsuta.
Right this way. Seems like half of Paris wants this package.
Yeah, the gas mask wearing half.
Ambushes. Return combat. Gdzie mogę przełączyć? Nie czaję, coś jest, co jest nie tak z tą grą, słuchajcie. Nie działa ten, ten, ten grób, w ogóle to nie działa. Oni w ogóle do mnie, ona nie przybiega w ogóle, nie? No dobra, to zróbmy zasadzkę tutaj na typa. Poczekajcie, no to chciałbym użyć w końcu. To, że niby nie mam. No, mam.
Something's bothering me. The courier's body was a pincushion, but none of these goons have knives.
And the sooner we find this package, the better.
Aha, czyli oni może, on może to zrobić, dobra. Tamtych też mogłem ogłuszyć dwóch na dole. Tu się nie dostaje, to jest, jest jakiś, tak, poczekajcie. Tabem też się przełączam, jakiś ekwipunek jest, coś takiego. Czy to będzie taka gra taktyczna, ale to taka przygoda trochę, słuchajcie, no fajnie to wygląda.
Cover. Wiem, gdzie cover. On ma stożek taki, więc ja go po prostu pac mu zrobię.
Got one down.
Pac mu zrobię. No, fajna gra. Pac. Ja już nie mam paców. Paców już nie mam.
So, what's he like? L, I mean.
He has neat handwriting, and he pays well.
Mo- możesz tu przyjść.
You've never met him either, huh?
Nie wiem, głupie to jest tak, że masakra, słuchajcie.
Let's get it done.
No chodź tu!
I bet our package is inside one of those crates. Ah, they're loading the trucks to go.
Then we need to move fast if we want our payday.
No, chodź.
Come on, come on.
No, come on, come on. Gdzie ona jest? Ja pierniczę. Nie działa. To taki bubble? Na premierę? Dobra, kończymy. Nie będę już wam tej walki pokazywał. No jest ciekawie, ale to jest... Optymalizacja to jest dramat jakiś. To jest nieśmieszny żart, słuchajcie. Eee, już mechanika nie działa, no nie mogę przyzwać grup. No nie wiem, czy ja robię coś nie tak, czy ze mną... Czekajcie, no teraz przybieg. A, czy co to w tym kółku, tak? Dobra, to działa ta mechanika, ale to może było wyjaśnione, tylko przeklikałem to za szybko. Dobra, ale ungroup. Dobra, to o to chodzi.
Sit tight.
Dobra, ta tego smasha nie ma, bo to zużyłem bez sensu, tam klikając jak głupi. Dobra, słuchajcie, kończymy, no. Czekam, czekam, jestem bardzo ciekawy, jak na, wyjdzie to na... Znaczy, to już jest skończona gra, no bo do premiery są dwa dni. Natomiast słuchajcie, ja jestem zaciekawiony, podoba mi się animacja, to jest tu, turowa gra, ale nie taka z arenami, tylko trochę taka z przygodami, czyli w sensie, że nie oddzielny ekran ładowania i walczysz, tylko po prostu masz jakąś misję do zrobienia, walka jest przy okazji. Można przejść bokiem, widzieliście. Można po prostu wejść w walkę. Fajnie. A jak wejść w walkę? Kontrolem. Kontrolem wchodzimy w walkę. I kontrolem też mogę wejść? Tak. Dobra, słuchajcie. Dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym demonie. Nara.